Może pan spać spokojnie. Scooby i ja jesteśmy świetnymi detektywami. W mig rozwiążemy każdą zagadkę, prawda, Scooby?
Pewnie.
O? E? O nie, gdzie on wsiąkł?
Nie.
Przecież powinien gdzieś tu być.
Tak.
Panie Blake, gdzie pan jest? Musimy zawrócić i zawiadomić innych.
Nie przez tunel.
Co? A nie przez tunel, masz rację. Ale tylko jadąc przez tę górę możemy go ominąć. Wiesz co, Scooby? To zniknięcie pana Blake'a było bardzo... Ha? O nie! Najpierw wuj Daphne, a teraz mój Scooby. Podejrzewam, że będę następny. Scooby-Doo, gdzie jesteś?
Przy tobie.
A, o, o, nie rób więcej takich kawałów.
Bardzo tajemnicza sprawa. Po co duch przeciął ogrodzenie z drutu kolczastego?
A mnie intryguje, że nie ma tu żadnych śladów kopyt, ani śladów opon. A?
O, Dafne! To okropne! Ta czaszka pełza!
Dafne, nie ruszaj się!
Mnie to mówisz, powiedz to jej!
To piesek preriowy.
O, biedaczek jest wystraszony. Nic dziwnego. Spójrz, to znów ten latający brzydal.
Prędko, schowajmy się w wozie!
Czekajcie! Pomóżcie mi, ja nie mogę się ruszyć, trzyma mnie ta muka!
Nie przesadzaj, Dafne. Zaczepiłaś sukienką o drut.
Kudłaty, patrz!
O! Ostatnia rzecz, na którą mam ochotę, to walka z bykiem. Trzymaj się, Scooby! To będzie jazda godna kierowcy rajdowego! Fred! Daphne! Velma!
Ani żywej duszy.
Scooby, myślisz, że oni też zniknęli jak pan Blake?
Nie wiem.
Chyba trzeba będzie ich poszukać. Spróbujmy wyniuchać jakiś trop.
Tak jest.
Zawsze mówiłem, co dwa nosy to nie jeden.
Byczuś Polędwica.
Wyniuchałeś już coś?
O!
Chyba coś tam masz.
Aha!
Ale co?
To Kudłaty i Scooby.
Włożyli worki na obrok.
Idealne nakrycie głowy dla żarłoków.
Puścimy tę gałąź?
Nie, za wysoko.
A jeśli jesteśmy tylko kilka centymetrów nad ziemią?
Nie.
Nie możemy tu dyndać przez całą noc. Śmiało, Scooby. Skacz! Ha, widzisz? Cóż, mówiłem, że wisieliśmy tuż nad ziemią. Chodźmy.
Czy można wiedzieć, co chcieliście zrobić?
Uwierzysz, jak powiem, że was szukaliśmy?
Zniknął?
No właśnie! Wujek Matt wyparował z jeepa jak kamfora. Kiedy wróciliśmy, by wam o tym powiedzieć, wy też zniknęliście.
Szukaliśmy jakichś poszlak i nagle zaczął nas ścigać ten latający byk.
E, Do nas też się przyczepił, ale pojechaliśmy na przełaj i zgubiliśmy go.
Tak, właśnie.
Najpierw znika wuj Matt, a potem atakuje nas latające widmo byka. Te zdarzenia łączą się ze sobą.
Racja. Jeżeli znajdziemy Tamukę, odnajdziemy wuja Mata.
Ale gdzie mamy szukać?
Tam, gdzie pierwszy raz widzieliśmy latającego byka.
Znów najemy się strachu, Scooby.